Andrzej, czy już kręcił, czy próbuje? Na razie. To ja, co ty robisz? Cipki, cipki, bo ja muszę... Kurki są, chodź. Cip, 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 cip.
<laughs> To ja.
Ja wrzuciłam cię, szukaj.
Zdjąłeś tą operację?
Te kurczaczki z fotografii. Ten.
Sfiluj.
Sfilmuj.
Misiek, uciekaj, cholera, bo... Same to nie, bo nie.
Nie wolno, misio, nie.
Reksio! To Reksio jest, to jest drugi. Reksiu!
Reksiu.
Reksiu! Chodź, piękno. O, jaki ty jesteś wytarzany gdzieś. Idź ty, czymś wy... Reksiu, uciekaj! Fu, jak się wytarzał gdzieś tu.
Oj, uważaj na niego. Na te...
Reksio, uciekaj!
Nie wolno. Nie wolno kurczaczków, nie.
Kurwa, on jeszcze jeden wszystko wytarzany.
No.
Bo ten to czysty jest, wiesz?
Mhm.
On chorobnik jest taki zawsze czyściutki, tylko pchły ma, bo się drapie.
Czyściutki. No, czyściutki. Taki, taki lisek.
Ale, ale taki, tak.
Tak? O, szkoda, że na binty nie wzięłam tej obroży przeciwpchłowej.
Bo on pchły tam się drapie, to wiem. Natomiast
Binga.
tam na kurczaki, a ja Andrzejowi pokażę nasze pole.
Reksio się wszystkiego boi.
Zobacz, jak to coś nam zeszło. Chodź, jak chcecie. Chodź, Andrzej, moje zasiewy zobaczysz. Chodź. Chodź.
Twoje siewy.
Chodź, chcesz zobaczyć, Andrzej, czy nie?
Szczęśliwe są. <laughs>
No, kurczaki tak, szczęśliwe.
<laughs> Dla kurczaków to frajda.
No. Zostaw, ja jeszcze Agnieszkę tam trochę też. Gdzie ona była, bo ona biedna rośnie. O, pilnuj kur...
<laughs> Binga!
Dobrze, dobrze, niech ich odbijają, zobacz, bo to dopiero po nawiesie.
Lepiej chodź, zejdziemy z tego kawałka, bo psy ci to wszystko zadepczą. Będą biegały potem. Lepiej tu na tą trawę.
A, to jest czyjaś łąka. Kenek! Kenek! Tata się czyni, Boże! Ken! Kenek! Kenek! Cholera jasna! Ken! Ken! Cholera, no! Kenek! Kenek! Ken! Chodź tutaj! Psiokrew! Chodź do mnie! Ken! Cholero jedna ty! Chodź do mnie!
Dobrze.
Zostaw go, bo wytarzane te... Agnieszka!
<laughs> Wszystkie psy.
Agnieszka, wytarzany jest czymś i Kenek też! Nie dotykajcie go!
Misio.
Reksio wytarzał Idiota.
Kochany misio.
No. I Kenek też.
A misio?
No mi się nie, a Reksio z jednej strony widzę wytarzany tam.
Misiu! Misiu. Ojej, misio. O, Reksio.
A wody nie ma, nie dotykajcie, bo nie mam wody potem, żeby myć.
A, a, tak, tak, tak.
Dotykajcie, bo Kenek się przed chwilą gdzieś tarzał. O, ta jabłonka jest dobra jabłka ma.
Hmm?
Ta tutaj, no. Ta ponoć też ma jakieś olbrzymy, ale nie wiem, co to za jabłoń. Też nie jadłam z niej jabłek.
No to lecie, zobaczycie.
Tak, bo to z tej to już jadłam, bo to były wcześniejsze takie, a tej to jechaliśmy, potem to było, oni jeszcze zbierali, wiesz, te zbiory.
Cztery dziewczyny, cztery psy. <laughs>
I dwa kurczaki,
A idę.
które wykopała, Boniecki zaorał mu.
Tata, będę mogła później trochę pojeździć, to znaczy ten.
Bo dostanie lanie.
Dasz mi troszkę pojeździć samochodem? Ne.
A cóż, bo ja cały czas...
Dokumentalista.
Martę za kierownicą zrób.
Nie, to musi być odwrotnie.
No są gdzieś
Tak.
tej wody, Jurek, byś tylko wykombinował, żeby, żeby w ręce było czym umyć. Wystawię się do filmu, to pokażę wszystko, co mam. <laughs>
Ja przyniosę te buty.
Niech se nie myśli, tak? Żeby nie mamy.
Co?
Nawet jajka mamy. O. Nie mam jajka, już nie miałam kompotu.
Misio.
Blues, blues.
Misio.
Nie wołajcie, bo brudny, nie dotykajcie tych psów brudasów. To wytarzane, brudne.
Jest tam. Ale jak zimno jest w tym domku. O Jezu, jaki przeraźliwy ziąb.
No, no, jak teraz tak byś zostawił ten. Andrzej byś zostawił, Andrzej mówi, o Jezu, by tak wybudować dom nowy i zostawić tak na zimę, to tak samo tak wymarznie.
No.
Wilgoć, wszystko, no. Dobra, też mój kubek, bo ja chora jestem. To mój tu będzie cały czas stał.
A to mój, mój jest zamknięty.
To tu, tu sobie... A to czyj kubek jak jest?
Mój.
Twój. To wy tutaj sobie, sobie.
dwieście dwadzieścia trzy.
Misio, chodź! Misio, świnia tu jeden. Tam jest. Patrzymy to się.
Głośniej trzeba mówić, bo nie wyjdzie głos.
Tak, bo tutaj jest.
No to jest taki.
<laughs>